Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale, a dzisiaj wspólnie otworzymy tą oto paczuszkę. Jestem trochę podziębiona, albo to efekt po prostu alergii. Nie jest to w tym momencie ważne. Muszę tak czy siak odpakować te paczki, ponieważ ich poprzedni właściciele czekają na potwierdzenie, że do mnie trafiły i wszystko jest w porządku, żeby dostali swoje pieniądze, także no cóż, trzeba w końcu to zrobić. W środku najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć znajduje się brajerek, także nie przedłużajmy i sprawdźmy. W środku mamy karton po butach, po butach Lasocki. Mam obok jeszcze jedną paczkę do otwarcia, też w kartonie po butach i też w Lasockim. Przejdźmy już do tej konkretnej paczki. Pozbyłam się zabezpieczającej taśmy. Wow! A teraz pozbędę się tych wszystkich papierów, których jest tutaj na szczęście pełno. A mówię na szczęście, bo wiem, że dzięki temu konik był dobrze zabezpieczony i nic mu nie groziło. Zajmę się tym, co najważniejsze, czyli samym modelem. Pod warstwą papieru mamy jeszcze folię bąbelkową i już powoli możemy dostrzec nasz model, czyli naszego konisia. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to brajer z tych zestawów do malowania i był w naprawdę korzystnej cenie. Dlatego też zdecydowałam się na zakup. Ściągnijmy mu ten worek z główki i o mój jeju! Nie wiem, czy żyłki widoczne na modelu pojawiają się również w oryginalnym moldzie, ale muszę przyznać, że naprawdę mi się to podoba. Chociaż akurat to wygięcie jest dosyć ostre i takie bardzo wyraźne, aż może nawet nadto wyraźne, ale jak patrzę na ten model, mam ochotę pobawić się tutaj z tą maścią karą i zrobić jakieś podpalenia czy inne tego typu motywy. Zobaczymy w przyszłości, jak na razie ten model po prostu w ten sposób stanie na półeczce. Przyjrzyjmy się mu może troszeczkę bardziej dokładnie niż tylko to, że popatrzyliśmy na fakt, że ma żyłki. Ale to naprawdę rzuciło mi się w oczy w pierwszej kolejności. Jest to model, który tak naprawdę nie ma zaznaczonej płci, ponieważ mamy tutaj takie spłaszczenie. Jest to niejako ułatwienie do pracy z masą epoksydową, dzięki czemu możemy z tego modelu zrobić zarówno klacz ogierka, jak i wałacha. Jednak na ten moment no, najbliżej mu do klaczy, ponieważ nie ma tutaj żadnych zaznaczonych wyraźnie narządów. Wadą tego modelu jest również szew pojawiający się na wewnętrznej części piersi, która jest zresztą dosyć rozbudowana jak na takiego konika. I to akurat mi się osobiście podoba. Dzień dobry, Kimchi. Oła. No chodź. No chodź. E, jak widzicie, zawitała Kimchi, która oczywiście musi być w centrum zainteresowania i uwagi. Wchodzisz na górę? Wchodzisz.
Dobra, wracamy do modelu. Kimchi, ja Ci nie będę trzymać tej dupy. Trzymaj ją sama. Trzymaj dupę. Ała! Już kot siedzi wygodnie? Dobrze. W takim razie wracamy do modelu. Jeżeli chodzi o kopytka, nie są zaznaczone tutaj strzałki. Nie mamy również widocznych kasztanków. Rzeczą, która również mi się średnio podoba, jest ta pręga idąca przy grzywie. Jest to oczywiście szew, który no, trzeba będzie usunąć. Druga strona grzywy wygląda w ten sposób. Jest to krótka grzywa, czyli coś, za czym nie bardzo przepadam, jednak nie należy ona do takich najgorszych, chociaż jest dosyć sztuczna. Ogonek jest podwinięty i przyczepiony do nóżki. Plusy, minusy. Model jest oczywiście w stój i ma fajnie wyciągniętą szyję. Podoba mi się ten model i mam nadzieję, że znajdę dla niego troszeczkę czasu i miłości, żeby go skustomować w bliższej bądź dalszej przyszłości. Jak na jego cenę jestem jak najbardziej zadowolona, także odkładam go na bok. A Wam dziękuję za oglądanie, za to, że tutaj ze mną byliście. Zostawcie coś na dole po sobie w komentarzach, dajcie kopytko w górę oraz subskrypcję. No i co? Do kiedyś tam! Kimuś! Masakra na czterech łapkach. Hmm. Mhm. No tak, no super! Ba- Widzę, że jest Ci wygodnie.